Uzależnienie od, od sponsora, jak to się mówi, jest o wiele groźniejsze dla sztuki niż to sprzężenie związane z cenzurą socjalistyczną. Panie nie mają pełnej możliwości rozwinięcia skrzydeł, że zamiast cenzury są trzymani na smyczy producenta. Bo to są banalne rzeczy. Producent mówi, dobrze, daję wam te cztery miliony, ale musi grać ta pani. I cześć.
Czyli co, producent ma ostatnie słowo?
Producent, za którym stoi finansista. I reżyser wtedy jest wyższe. Jak on się godzi, to dziękuję, to my coś innego. Dlatego, że reżyser stał się w tej chwili człowiekiem do wynajęcia. To producent był dawniej po to i wszystko, żeby spełniać wszystkie jego życzenia, bo on wie, czego chce. Ja miałem taki przypadek, robiłem taki szalony film, który, który wymagał niesłychanej precyzji i straszliwie takiego myślenia krańcowego. Mówię, o nikt nie woła. To był film, który polega na tym, że żebyśmy postanowili wyrzucić psychologię, tam pieprzenie, gawędzenie i zastąpić to czystym obrazem. Do dzisiaj do oglądania. I, i w związku z tym rzecz była taka, że myśmy byli miasto, które było stare, nieremontowane od średniowiecza, myśmy je posegregowali. I ono się stało jakby zmiana tych starych kwartów uporządkowanych zastępował kontekst psychologiczny. I proszę pana, i pamiętam taki dzień, całe miasto takie, to Bystrzyca było, patrzyło, bo to film i tak dalej. I była taka sytuacja, że zgodnie z naszym zamysłem ułożyliśmy jazdę taką plastyczną wobec tego, ale było drzewo. Po drodze stało. Duże drzewo. No, ja wołam kierownika produkcji i mówię, słuchaj, to drzewo nam przeszkadza. Zorientuj się, czy nie można by tego wyciąć. A on mówi, zastanów się jeszcze chwilę. No ja nie wiem, ma być wycięte? Ja mówię, no byłoby dobrze. On mówi, okej. No i on rusza, ja patrzę za nim. Tysiąc ludzi stoi. On obchodzi dziesięć kroków, zawraca i woła tam, Józek, dwóch dyżurnych. Pierdolić to drzewo. Ja mówię, słuchaj, tyś nic nie załatwił, całe miasto patrzy. A on mówi, w porządku, nie twoja sprawa. Oni przychodzą w króg, drzewo je.
A to on woła, czyje jest to drzewo? Przychodzi facet, mówi moje. Mówi, jak się nazywa? Tak, tak. Mówi, proszę pana, widzi pan, co się stało. Mówi, no widzę. Yy, ile pan chce za ten wypadek? A on mówi, dwa tysiące. Pięć tysięcy pan dostanie. Mówi, nie, to jest za dużo. <laughs> Mówi, pięć powiedziałem. Jak? Więc to samo, to się musi dziać na wszystkim szczeblu, dlatego że ujęcie to zostaje na wieki. To nie chodzi o to, żeby szastać pieniędzmi, tylko że każdy dobry fachowiec, producent, finansista, reżyser, operator wie, co musi być, żeby coś powstało. Na zachodzie, jak się robi film o walorach artystycznych, to się go nie obcina, że jest artystyczny. Tylko to jest świetny reżyser, jemu się stwarza i to musi trwać, ile musi trwać. A to jest różnica, podejrzewam, tego skąpstwa ogląda dziesięć dni. Więc lepiej się opłaca te dziesięć dni przedłużyć i wtedy my wiemy, że ten człowiek dostał warunki, w których mógł naprawdę przystojnie razem powyciągać. To zostało w Polsce zniszczone i to jest wszystko spiałe. Skończyła się rola reżysera jako przewodnika i człowieka, który w ogóle przychodzi z pomysłem i tak dalej. I to weszło w, rękę, w ręce instytucji produ- producenta.